H.
To jest duża litera H, a to jest mała. A teraz, dzieci, zastanówcie się, co zaczyna się na literę H. Jest to na przykład hamak, hipopotam, helikopter. Dominik, pokaż dzieciom, jak zapisać tę literę w zeszycie.
Igiełko, już się robi. Jak to było? Najpierw duża litera, teraz mała litera. Jest chyba dobrze. Spójrz, Igiełko. Po więcej zapraszamy na nasz kanał oraz prosimy o subskrypcję.